Dzień dobry, dzień dobry. Za chwilę zaczynamy. Jest godzina za dziesięć minut, godzina dziesiąta.
No ja też.
Oczekujących cała masa. Jeszcze dla osób niezorientowanych serdecznie zapraszamy. H B Festival, Międzynarodowe Centrum Kongresowe Katowice. Właśnie dzisiaj, jutro, dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego listopada. Serdecznie zapraszamy. Na razie pokazujemy Państwu to, co dzieje się tuż przed wejściem. Dzieje się sporo. To jest dopiero początek. Na pewno w ciągu dnia będzie się działo jeszcze więcej. Za chwilę wejdziemy do biura targów. A teraz wchodzimy do, do biura targów. Dzień dobry, jesteśmy w biurze targów. Witamy wszystkich. Jeszcze raz Pani Kasiu, wszystkiego najlepszego.
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję.
Jak przygotowania do tej edycji?
Bardzo y, udane, bardzo udane.
Jaka będzie frekwencja? Bo z tego, co widać na początek, już się dużo dzieje.
No mamy nadzieję, że będzie jak najwyższa.
My też. Nasza solenizantka, jeszcze raz składamy najserdeczniejsze życzenia, bo tak się składa, że dzisiaj Katarzyny. Wszystkiego dobrego, dziękuję. A to są babeczki, którymi goście mogą się częstować, tak?
Bardzo dziękuję.
Z okazji imienin.
Tak, oczywiście, zapraszamy serdecznie na nasze najwspanialsze babeczki.
Dziękuję bardzo. A teraz chodzimy na dół, jeszcze klientów nie ma, ale zobaczymy, jak to wygląda, zanim pojawią się tłumy. Pierwsze wejście, wita nas zapach pięknej kawy, foyer całej hali wystawowej. Tak jak widzimy, jeszcze jest wszystko puste. Piękna ścianka beauty razem, no i oczywiście już piękne dziewczyny są. Wchodząc, widzimy pierwsze wspaniałe stoisko firmy WATS. I przejdziemy się tak, żebyście Państwo zobaczyli, jak to wygląda, zanim jeszcze się Zacznie dziać ostatnie szlify na każdym stoisku. Stoiska prawie gotowe. Już dzielą się rzeczy, które będą prezentowane dla fachowców branży, prawda? Ćwiczenia mistrzów, przygotowania, ale raczej bym powiedział rozgrzewka. Proszę bardzo. Tak, stoisko gotowe. Kolejne, wszystkie już, wszyscy obecni na stanowiskach pracy. No i za chwilę zaczynamy. Popatrzmy, co będzie dalej. Sceny do zawodów gotowe, sceny do wykładów również i wszelkiego rodzaju pokazów. Dzień dobry. Scena Level Show na razie pusta, ale już się rozgrzewa wszystko.
O, jedziemy.
Scena Level Expert też gotowa. No i jak widać, wszystkie firmy na stanowiskach pracy. Także czekamy, kochani, na Was. No i serdecznie zapraszamy.